Zastanawiasz się, jak odnaleźć ukryte zdjęcia w telefonie? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Telefony z systemem Android pozwalają ukryć zrobione zdjęcia w galerii telefonu. Aby takie zdjęcia odnaleźć, musimy uruchomić galerię telefonu. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista zakładek, na której klikamy zakładkę Ukryj albumy. I na tym widoku możemy zobaczyć wszystkie zdjęcia bądź też filmy, które są pogrupowane w albumy, których nie widać w galerii telefonu. Z tego widoku możemy zobaczyć, że przy każdym albumie mamy szary suwak i przesunięty ten suwak w prawo oznacza, że taki folder, w których są zdjęcia, właśnie jest ukryty. Teraz, aby wyświetlić ukryte zdjęcia bądź też filmy, klikamy w suwak, który jest obok ukrytego albumu, tak żeby przesunął się w lewo, a następnie wracamy się o jeden widok. Jak widzicie, pojawił nam się tutaj folder, album, którego wcześniej nie było. Teraz wystarczy wejść w ten album i możemy wyświetlić zdjęcia bądź filmy, które wcześniej były ukryte, których nie było widać w galerii telefonu. No i na koniec napiszcie w komentarzach, czy wykorzystujecie funkcję ukrywania zdjęć w swoich telefonach. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!